Siemano, z tej strony Kuba Zuzak, witam was na kanale Kuba Zuzak. I mam pierwsze pytanie do was, jak tam u was zdrówko? Wiecie, temperatury są coraz niższe, jak to wrzucę, możliwe, że już śnieg będzie sypał. Jak tam wasze zdrówka? Bo u mnie dzisiaj jest masakra, serio. Od półtora tygodnia taki przeziębiony chodzę, nie mogę się wyleczyć. Zacząłem się ubierać ciepło, ale dalej normalnie nie ma tego czegoś. A mówię wam, rutinoscorbinu to żem tyle już wpierdolił i dalej nic. Jestem po prostu chyba chorowitkiem. Chory Witek, chorowitek. <laughs> A wracając do filmu. Dzisiaj szkoła. Odcinek sześć. Odcinek pięćset piętnasty. W skrócie, dziewczyna chłopaka rozwaliła samochód tego chłopaka jej ojca.
Huh?
Wszystko wiecie? <laughs> Po prostu laska wzięła samochód od swojego chłopaka i wjechała nim, nie wiem, w szkołę. Potrzebują kasę, żeby ten samochód naprawić, co nie? No wiecie, no po prostu wsiadła w furę, zobaczyła szkołę, powiedziała, jak ja tych synów nienawidzę! No i gaz do dechy i prosto w szkołę. Niestety szkoła cała, samochód rozjebany. Oczywiście zanim zaczniecie oglądać, zróbcie sobie coś do jedzenia, zróbcie sobie coś do picia. Dzisiaj możecie sobie zrobić na przykład kanapki z pasztetem.
Pasztet za... Wpierdaj.
Każdy dzisiaj je kanapki z pasztetem. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapeczki. Każdy mój widz przed obejrzeniem odcinka zostawił łapeczkę, więc dawać, dawać, dawać mordeczki. Lecimy! No i oczywiście zostawcie subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. No i dzisiaj naprawdę zapowiada się cudowny odcinek. Jak to szkoła po prostu. Każdy odcinek szkoły jest cudowny. Więc bez zbędnego pierdzielenia lecimy do odcinka.
Sporo części, kurde. A błotniki też?
Marcin Zając i jego dziewczyna Sabina Kopacka mają problem. Pod nieobecność ojca Marcin wziął jego samochód i para pojechała do znajomych.
sześćset złotych?
W drodze powrotnej Sabina wpadła w poślizg i uszkodziła pojazd. Marcin jest przerażony. Jego ojciec wraca jutro z delegacji i chłopak bardzo chce naprawić do tego czasu auto.
Ja zawsze miałem taki stres, jak pożyczałem od kogoś auto, jak pożyczałem od mojego taty auto. Zawsze z tyłu głowy takie coś miałem, nie? Że gdzieś wpadnę, że jakiś wypadek będę miał, że roz... to auto. A ten chłop dał jeszcze swojej dziewczynie ten samochód prowadzić. Nie żebym sugerował, że dziewczyny źle samochody prowadzą. <laughs> Ale po prostu nie dałbym pożyczonego samochodu od mojego taty prowadzić komuś innemu. Wiecie, że ja pożyczam samochód i daję komuś innemu go jeszcze prowadzić. Bo oczywiście wtedy, że pójdzie na mnie, jak się stanie coś z tym samochodem.
No i jak?
No co jak, nie słyszałaś? Sześć stów za to trzeba zapłacić.
Kurde, sporo.
No nic by się nie stało, gdybyś nie wjechała w to cholerne drzewo, dziewczyno.
Przecież przeprosiłam.
Drzewo! <laughs> Drzewo koło szkoły chyba. Się rozpędziła sto pięćdziesiąt na godzinę, normalnie darła na jedynce. Chłop siedzi z boku, eee, zmieniaj biegi! A jak wrzuciła na dwójkę, to poszli, kurde, w szkołę. Wjechali autem do szkoły normalnie. Ale w ogóle za sześćset złotych szkody. Czy ja wiem, czy tak dużo rozwalone? No zależy też w sumie, co to za samochód, nie?
Tak, przepraszać to będziesz na moim pogrzebie, jak mnie mój własny ojciec zabije, rozumiesz? No, wjechać w drzewo ci się zachciało, no.
Wiesz co, było mokro, wpadłam w poślizg. Trzeba było samemu kierować. Ciekawe, czy wtedy byłbyś taki mądry.
Aha, czyli ja miałem kierować, bo byłem y, pijany, miałem kierować pijany, tak?
No to podstawowe pytanie, czemu piłeś?
Ten ojciec aż jest taki zły. No Jezu, dogadaj się z nim. To znaczy, no ludzie są różni. Z moim tatą raczej by się tak dogadał. Że po prostu bym to odpracował jakoś, albo coś w tym stylu. Chyba że stary jego wpadnie normalnie z buta w drzwi, roz... jeszcze drzwi.
Dostanie łomot, zostanie złamany na kolanie, czterdzieści razy pasem po gołej dupie i jeszcze odsetki mu będzie liczył codziennie.
Dobra. Nie kłóćmy się, okej?
Też się nie chcę z tobą kłócić.
To nam na pewno nie pomoże. No ale musimy skądś znaleźć te pieniądze, no. W ogóle masz jakieś oszczędności czy coś?
Nie wiem, może z pięć dych.
No ja mam stówkę. No to brakuje nam jeszcze czterysta pięćdziesiąt złotych.
Nie wiem, może od kogoś pożyczymy.
No ale kto ci pożyczy tyle kasy, co?
Nie wiem, ale zawsze warto spróbować niż, niż nie wiem, panikować, prawda?
Tak, tak, tak.
Chodź, nie martw się. Wszystko będzie dobrze. Chodź, chodź.
Tak. Wiem, że Sabina nie chciała przywalić w to drzewo.
Jakie drzewo, jakie drzewo? W sumie muszę tak powiedzieć, nie powiedzą wprost, że specjalnie rozpędziła się i z***ła w szkołę, bo chciała ją normalnie zrównać z ziemią. Dla niej pewnie budynek szkoły to jest jak płachta na byka. Jedzie sobie elegancko, spokojnie, widzi jakąś szkołę, to... Niszczyć!
No głupio mi trochę, że się tak na nią wściekam, no ale kurde, to ja będę mieć przewalone, a nie ona. Jak ojciec zobaczy, w jakim stanie jest samochód, to będę mieć szlaban do końca życia. On ma bzika na punkcie tego auta.
Licealista stara się pożyczyć od znajomych pieniądze na naprawę samochodu ojca.
A ci w kącie to co tam robią?
No.
Się bździą. Coś tak bździsz, młody?
Spoko, a ile potrzebujesz?
No, cztery stów, cztery pół stówy, ale y, do końca miesiąca na bank oddam.
Stary, ale myślałem o czymś mniejszym, szczerze mówiąc.
Daj ile masz, proszę cię.
Czekaj, no zobaczymy.
Cokolwiek.
Mam dwie dychy, także jak ci ratuję, to trzymaj.
No dobra, dzięki.
Ale do końca miesiąca mi oddasz.
Oddam na bank.
Dobra.
Marcin, obskoczyłam wszystkie przyjaciółki.
Co i jak?
No i uzbierałam z pięć dych.
Zajebiście, jesteśmy w dupie, nie rozumiesz?
No a ty ile?
No, dwie dychy.
O, tak, uspokój się.
Po prostu... Ej, Adam. Słuchaj, y, prośbę mam.
No siemka, co jest?
Y,
Ej, bo rozbiłam auto ojca Marcina i po prostu chcemy uniknąć przypału. Potrzebujemy pożyczyć trochę pieniędzy.
O kurde, to nie ciekawie. A ile potrzebujecie?
Nie masz może?
no, cztery stówki.
Aha, tyle nie mam, ale z chęcią bym wam pomógł. Jestem cały spłukany. Na razie, powodzenia.
Dzięki.
Weź ich chociaż poratuj, nie wiem, piątką jakąś. Na pewno tam jakieś zaskórniaki masz schowane. Patrzcie się, jak są lubiani w szkole, u każdego ucznia normalnie po piątaku wyżulą. Z czymś zostanie. Będą mogli jeszcze kolejny wypadek zrobić. Będą wtedy jeszcze mogli wziąć ten samochód i ona będzie mogła w tą szkołę wjechać jeszcze tyłem.
What? Jest po prostu super, super, super.
Marcin, wymyślimy coś, spokojnie.
No ale powiedz mi co? Powiedz mi co wymyślimy.
No nie wiem.
Sabina, spójrz prawdzie w oczy, nie mamy tej kasy, tej kasy nie będziemy mieć, rozumiesz? Nie ma szans.
Sprzedam telefon.
No i co, ile on jest warty? Stówkę?
<laughs> Podsumował, k***a. Ile on jest wart? Stówkę?
No stówka, ale to zawsze stówka, nie?
No zajebiście, jak będziesz miała cztery takie telefony, to będę w niebo wzięty. Sabina, daj...
Marcin, gdzie ty idziesz?
Daj mi spokój, rozumiesz?
Czekaj! Marcin!
Jesteś na mnie zły?
Kierowałaś samochodem jego ojca, zobaczyłaś szkołę, pospawały ci kory, wjechałaś specjalnie na pełnej piździe w tą szkołę. Ale nie, on nie jest zły. Co ty? Żart normalnie, taki żarcik.
Wszystko moja wina. Gdybym nie wjechała w to drzewo, nic złego by się nie stało. A tak, ja znam ojca Marcina, on mu tego nie podaruje. Kurczę, gdybym mogła zrobić coś, żeby mu pomóc. Cokolwiek.
Czyli ojciec nie dość, że tego młodego gołym pasem po dupie na jednym kolanie spierze, to na drugim będziesz ty leżała i to samo będzie ci robił. Będziecie leżeć u niego na kolanach z gołymi dupami i będzie was pasami napalał. Wyobraziłem sobie to.
Max Frańczak dowiaduje się, że Marcin i Sabina zbierają pieniądze na naprawę auta. Max to bogaty chłopak, któremu Sabina od dawna się podoba.
Nie no. Ja coś czuję, że tu będzie coś złego, nie? On powie, że daj im tą kasę, jak ona, nie wiem, się z nim umówi, pójdzie na jakąś randkę, albo jeszcze coś gorszego. Już się tego boję.
Tak, i są mega obsrani.
Oj Boże. Nie rozumiem, jak Sabina może się bujać z takim niedorozwojem.
To ona go kocha.
Ona go kocha, a on jej każe żebrać szmal na korytarzu od koleżanek. Przecież to jest porażka.
No, trochę.
Wiesz, że oni potrzebują?
Mówili coś o czterech stówkach.
Hmm. Tak się składa, że mam pięć, także mogę im pomóc.
Przecież nie lubisz Marcina.
Marcina nie lubię, ale Sabina to niezła laska, nie?
No tak, ale nie czaję, o co ci chodzi.
No, nie zrobię tego za darmo. Znasz mnie.
Stary, dalej nie kumam.
Dam Marcinowi tą kasę, a on odda mi Sabinę.
Chyba zgłupiałeś.
No stary, na jedną noc, przecież nie na zawsze.
Ja pierdolę. Czy w każdym odcinku musi być jakiś łeb? Co to jest w ogóle za pomysł? Zawsze powtarzam, co się z takimi ludźmi robi. Bierzesz łapę, hara, tu, zamach, aaaa! To trzeba być po prostu skończonym z***em. Ludzie z takimi pomysłami to nie powinni mieć miejsca w naszym społeczeństwie i tyle.
To jakiś numerek.
Ty myślisz, że Marcin da ci się przespać z Sabiną?
Nie wiem, ale warto spróbować.
Stary, to jest naprawdę chore.
Dla mnie to jest normalne.
Oczywiście dla ciebie to jest normalne, bo jesteś kasiasty frajerze. Ale pamiętaj, k***a, i się kiedyś przekonasz, że kasa nie załatwi wszystkiego. A wracając do odcinka, jak ten dzban się na to zgodzi, to oni obydwoje będą siebie warci.
Od dawna marzy mi się Sabina, ale nie mam do niej jak uderzyć, bo cały czas kręci z Marcinem. Jeśli Adam ma rację i naprawdę są tak zdesperowani, to pójdą ze mną na układ, a ja w końcu zaliczę Sabinę. Przecież to tylko seks.
Marcin jest załamany, bo nie udało mu się zdobyć pieniędzy na naprawę samochodu ojca. Chce to wykorzystać Max, któremu bardzo podoba się dziewczyna Marcina.
Podobno rozwaliłeś auto tatusia. A przepraszam, twoja dziewczyna je rozwaliła. Ty Ej, czekaj, czekaj, mogę ci pomóc, naprawdę.
Nara, nara, nara. No, co? Niby jak?
Mogę ci dać te cztery stówki, mam je przy sobie.
No a dlaczego miałbyś to zrobić, co?
Bo uważam, że warto sobie pomagać, ja pomogę tobie, kiedyś tam pomożesz mi.
No dobra, to co chcesz w zamian, co?
Sabinę.
Co?
No Sabinę, dam ci kasę, tatuś cię nie zabije, a Sabina pójdzie ze mną do łóżka.
Stary, ty jesteś nienormalny, rozumiesz? Chory jesteś.
Ja bym mu już p***ał. Ale jest światełko w tunelu, że on się na to nie zgodzi. Ale coś czuję, że na pomysłowość tych odcinków on się pewnie zgodzi, nie? To, to już wtedy będzie koniec świata, serio. Pakuję walizę i wyp***am stąd. Chociaż dlaczego miałbym to zrobić? <laughs>
Jezus, Marcin, przecież to jest tylko seks, nic więcej.
Człowieku, ty jesteś upośledzony, rozumiesz?
Uważam, że Sabina wolałaby się ze mną przespać, niż żebrać od kolegów kasę, wiesz?
Stary, odszczekaj to, rozumiesz? Odszczekaj to.
Daj mi spokój.
Chłopcy, co to ma znaczyć? Co wy robicie?
Nic, pani profesor, my się tak wygłupiamy, tylko wy...
Marcin?
Wie pani, o co chodzi.
Tak, to tylko taka głupia zabawa.
Ale nie wyglądaliście, jakbyście żartowali.
No, przemyśl moją propozycję.
Przepraszam.
Co ten dupek wymyślił?
Czasami mnie ci detektywi denerwują, bo tu mogło naprawdę dojść do ostrej naparzany. Ale oczywiście detektyw Bańkow-Stańko musiała zareagować. Po co oni tam są w ogóle? No nie wiem, po co są nauczyciele w szkole. Po co są nauczyciele w szkole? <laughs>
Myślisz, że sprzedam mu Sabinę? Powaliło go? To jest moja dziewczyna i nie jest na sprzedaż. Dobrze, że przyszła Stańko, bo inaczej dostałby po mordzie.
No i bardzo ładnie, ale zapamiętajmy tą kwestię, co powiedział.
To jest moja dziewczyna i nie jest na sprzedaż.
Żeby to się źle nie zestarzało.
Licealista jest oburzony propozycją kolegi, wciąż jednak nie ma pomysłu, skąd wziąć pieniądze na naprawę auta.
To mojego tym bardziej nie kupią.
Mamy coś jeszcze na sprzedaż?
Mamy coś jeszcze na sprzedaż? Ciebie! <laughs> To jest złe, to bardzo złe. Ten odcinek jest w ogóle zły jakiś. Zamach na szkołę samochodem, teraz handel ludźmi. Takie odcinki lecą w telewizji?
Wiesz co, mam gdzieś złoty łańcuszek z komunii.
Weź przestań, nie sprzedasz łańcuszka.
A mamy inne wyjście?
No ale to pamiątka, tak nie wolno.
Ale nie będziesz mi mówić, co wolno, a czego nie, dobra?
Nie drzyj się na mnie.
Sorry, ale Max mnie wkurzył.
Co się stało? Dlaczego?
Nie, nie chcesz wiedzieć, nie chcesz wiedzieć.
Chcę, chcę wiedzieć.
Wiesz, co ten debil mi zaproponował?
No.
Że da mi kasę w zamian za to, że ty się z nim prześpisz.
Co? Co ty gadasz?
No normalnie o małą popysku nie dałem, rozumiesz?
Co to jest za debil, co za kretyn? Co on sobie w ogóle myśli?
A wiesz, co sobie myśli? Myśli sobie to, że jak ma dużo kasy, to może wszystko.
Marcin, a, a ty byś się zgodził?
Na co?
No, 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 żebym się z nim przespała.
Nie, no ludzie, no co wy robicie? To są cztery stówki, no. Wiem, że chodzicie dopiero do szkoły i dla was to jest może dużo. Dogadajcie się z ojcem, a nie na takie głupie k***a pomysły wpadacie, no bez przesady teraz.
Co?
No, no gdyby, gdyby nie było innego wyjścia.
A nie gadaj, że ty chcesz się z tym debilem przespać.
Nie, nie, nie chcę, ale może tak trzeba zrobić, co?
Nie wiem.
Nie zaprzeczyłeś.
No bo nie wiem sam, co mam robić, rozumiesz? Nic nie wiem, już nic.
Marcin, ja mogę to zrobić. Marcin, mogę to zrobić.
Przestań. Przestań.
To ja rozwaliłam auto, nie?
No okej, ale to też moja wina, to ja wypiłem te dwa piwa.
Tylko seks. I będziemy mieli kasę od razu. Twój ojciec się o niczym nie dowie, będzie po problemie. Marcin.
To co? To mam pisać do niego?
Sama nie wiem.
No ja też nie wiem.
No to pisz.
Dobra.
Uwaga, moi widzowie, rozsiądźcie się wygodnie i wróćmy do tej kwestii, którą powiedział jeszcze, nie wiem, z dwie, trzy minuty temu. A oto ona.
To jest moja dziewczyna i nie jest na sprzedaż. Nie jest na sprzedaż.
Ty skończony frajerze, ty idioto, ty dzbanie, ty pusty łbie! Jak widzę takich ludzi, co ty robisz, człowieku? Napisz do mnie, ja ci wyślę te cztery stówy, chłopie! Zero szacunku do swojej dziewczyny. Ona też w ogóle. Może ona chciała,
Marcin, ja mogę to zrobić.
że na takie pomysły wpada.
Sama nie wierzę, że to powiedziałam, ale co miałam zrobić? Przecież to ja rozwaliłam auto ojca Marcina i to ja muszę wszystko naprawić. Nawet jeśli oznacza to przespanie się z Maxem. Nie wiem, jak ja to zrobię, ale to zrobię.
A najlepiej na skróty iść, nie? Po co k***a gdzieś zatrudnić się w dorywczej pracy, żeby te cztery stówy jak najszybciej zarobić i oddać? Po co, nie?
Przecież to tylko seks, prawda?
Może Sabina ma rację, no może to jedyne wyjście. No nie chcę, by moja dziewczyna uprawiała seks z kimś innym, no ale co ja mam zrobić? No tylko idąc na układ z Maxem uda mi się ogarnąć auto na czas. No chyba tak musi być.
Marcin i Sabina, żeby zebrać pieniądze na naprawę auta ojca licealisty, zgodzili się na propozycję Maxa. Sabina ma przespać się z chłopakiem, a ten zapłaci za to czterysta złotych. Sabina nie chce uprawiać seksu z Maxem, dręczą ją jednak wyrzuty sumienia, bo to ona rozbiła samochód.
Siema. O, cześć Sabinka.
Cześć.
Obiecaj mi, że jej nie skrzywdzisz.
Masz to jak w banku, będziemy się przecież tylko dobrze bawić.
Sabina, jak coś, to dzwoń do mnie.
Dobrze, nie martw się, poradzę sobie.
Cztery stóweczki. To co, gdzie to zrobimy?
Wszystko mi jedno.
Może pójdziemy najpierw do baru, porozmawiamy, napijemy się.
Ej, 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 stary, nie taka była umowa.
Spędzimy czas.
Oj, oj, wielce ci teraz przeszkadza. Chłopie, ty jesteś już skończony samym tym, że się k***a na to zgodziłeś. A ona to samo, ona nie jest lepsza. Ta trójka, jesteście k***a siebie warci wszyscy we trójkę.
Ale ekipę żeście zmontowali, ekipę totalnych p***ów, kurwa.
Marcin, to nie jest wcale taki głupi pomysł.
No właśnie, Marcin, to nie jest głupi pomysł.
Stary, nie przeginaj, dobra?
Jedź już do tego warsztatu.
Chodź, Pójdziemy.
Kocham cię.
Kocham cię.
Sorry, że się śmieję, ale to z początku serio było smutne. <laughs> To już mnie rozpala po prostu. Kocham cię, kocham cię.
Kocham cię.
Kocham cię.
Idę się przespać z innym chłopem, ale naprawdę cię kocham. Jak będę to z nim robić, to będę myśleć o tobie, nie o nim. To przecież już nie jest zdrada, co nie?
Jezu, no co ja zrobiłem? Po co ja się na to zgodziłem? Jestem wściekły na samą myśl o tym, że Max z nią będzie. No ale co my mieliśmy zrobić, prawda? No ja normalnie zaraz oszaleję, no szlag mnie trafi.
Max zabrał Sabinę do pubu.
Proszę bardzo.
Stara się być dla niej miły. Chce, by dziewczyna dobrze się czuła w jego towarzystwie. Tymczasem Sabina jest przerażona tym, że ma się z nim przespać.
Jeśli chcesz, by ten wieczór jakoś wypalił, to zmień nastawienie do mnie, dobrze? Przecież ja nie chcę cię skrzywdzić.
No nie, ale chcesz uprawiać ze mną seks za kasę.
Ej, to wy się na to zgodziliście, tak? Ja chciałem wam tylko pomóc i przy tym dobrze się pobawić.
On chce, on chce to zrobić, ale ty k***a na to wychodzi, że też chcesz, żeby zarobić kasę. Chory odcinek, po prostu chory odcinek.
W sumie masz rację.
To co, toast za nas?
Nie, może jednak bez toastu.
Jak wolisz. No jak wyglądał ten wypadek?
Tak, że walnęłam w drzewo.
Aha, Marcin kazał ci się ze mną przespać, dlatego że to ty rozwaliłaś samochód.
Marcin nic mi nie kazał, rozumiesz?
Aha, czyli sama chciałaś. Miło mi.
Nie, nic nie chciałam.
Nic nie chciałaś? Nie zaproponowałaś tego, tak? No to mordeczki, widzowie moi kochani, znowu rozsiądźcie się wygodnie. Wróćmy do tego fragmentu.
Marcin, ja mogę to zrobić. Tylko seks. I będziemy mieli kasę od razu.
Zajebiście.
Po prostu nie mieliśmy innego wyjścia.
Wiesz co, gdybyś była moją dziewczyną, nigdy bym ci nie pozwolił na seks innym facetem. Rozumiesz?
Mhm. E, przepraszam, muszę do łazienki.
Wiesz, gdzie jest łazienka?
Nie, nigdy tu nie byłam.
To czekaj, pokażę ci.
Licealista postanawia wykorzystać sytuację, żeby zbliżyć się do Sabiny, która bardzo go pociąga.
Zostaw mnie, co ty robisz?
To po co tu przyszliśmy?
Nie będę się z tobą kochała w łazience.
Ale nie musisz się ze mną kochać, po prostu mnie pocałuj.
Nie, zostaw mnie!
Ja się spodziewałem, że do takiego czegoś dojdzie. W sensie nie do tego, że będą próbowali to zrobić w łazience. W sensie, że on będzie to próbował zrobić w łazience, tylko że ona zbytnio nie będzie chciała tego zrobić.
Ej!
Zostaw mnie, przepraszam, zostaw.
I Sabina! Sabi...
Rozumiesz, ja nie umiem, nie chciałam, ja nie chcę, rozumiesz?
Do...
Nie dam rady.
Dobrze. Uspokój się, uspokój się, dobra, chodź.
Chciałam.
Już cię nie dotykam, nie dotykam cię.
Zostaw mnie.
I co teraz?
Nie wiem, Max, ale proszę cię, nie zmuszaj mnie do tego, żebym przyszła z tobą do łóżka.
Sabina, ja cię do niczego nie zmuszam.
Oddamy ci jakoś tę kasę.
Olej te pieniądze. Powiedz mi, czy naprawdę aż tak mnie nienawidzisz, że nie możesz się wyluzować i iść się ze mną kochać?
To nie o to chodzi.
Przecież ja cię nie skrzywdzę, ja ci nie zrobię krzywdy.
Max, Max, to nie o to chodzi. Ja kocham Marcina.
Kochasz go? A czy on kocha ciebie?
Oczywiście.
Oczywiście, tak? I kocha cię? I sprzedał cię za cztery stówki.
Ale on mnie do tego nie, nie zmuszał.
I co z tego? Jaki facet tak robi? Prawdziwy facet powinien ochraniać swoją kobietę.
I teraz on jest faktycznie dzbanem, bo w ogóle zaproponował takie coś, ale teraz mówi prawdę. Co za facet by się na takie coś zgodził? No wiem, że znajdą się takie dzbany na świecie. Na przykład ten jeden tutaj z odcinka, ale to nie jest moralne w ogóle, to nie jest normalne, to nie jest ludzkie. To jest kurwa zwierzęce.
On dla mnie jest zerem.
Dobra, Max, mogę już iść do domu? To był naprawdę ciężki dzień. Jeszcze raz dzięki za wszystko.
Jasne. No i cały plan szlag trafił. No ale co ja mogłem zrobić? Przecież nie jestem jakimś gwałcicielem. A Sabiny to mi się szkoda zrobiło. Była śmiertelnie przerażona. Ten Marcin to kupa gnoja, że ją tak wystawił za cztery stówki.
Jak dobrze, że do niczego nie doszło. Myślałam, że oszaleję, to była najgorsza chwila w moim życiu. Dobrze, że Max okazał się wyrozumiały i zachował się okej. Nie wiem, co by się stało, gdybym musiała z nim coś zrobić. Przecież bym chyba tego nie przeżyła.
Nie wiem, Max miał rację. Jak Marcin mógł do tego dopuścić?
Dzięki pieniądzom od Maxa Marcinowi udało się naprawić samochód i uniknąć kłopotów z ojcem, ale chłopak nie czuje się szczęśliwy. Całą noc nie mógł spać, wyobrażając sobie, co jego dziewczyna robiła z kolegą. Nie wie, że Sabina ostatecznie się wycofała i nie uprawiała seksu z Maxem.
Ej, Sabina! Ej, dzwoniłem do ciebie z milion razy.
Cześć.
Powiedz mi, o co chodzi?
Nie miałam ochoty rozmawiać, sorry.
Ej, poczekaj. Ale jak było?
Nie zrobiliśmy tego.
Nie?
Nie, nie dałam rady.
No ale przecież Max zapłacił.
Czy ty potrafisz myśleć tylko o jednym?
Ale o co ci chodzi?
O to, że kasa jest dla ciebie najważniejsza.
Dobra, on się zgodził na to, ale ty sama na to nalegałaś. Znowu mamy się cofać do tego momentu. I teraz wielkie spiny mu robisz, ty sama to zaproponowałaś. Tak jak mówię, wyście są sami siebie warci. Więc nie graj teraz już takiej świętej i skrzywdzonej.
Przecież wiesz, że nie jest najważniejsza.
Tak? Ciekawe, bo pozwoliłeś mi się bzykać z Maxem za czterysta złotych.
Sama tego chciałaś.
Nie, nie chciałam.
No to o co chodzi, co? Podobno i tak tego nie zrobiliście.
Podobno.
Ej, jakoś dziwnie się zachowujesz. Ej, ty, ty coś ukrywasz.
Weź, weź, daj mi spokój.
Ej, Sabina! Sabina, czekaj.
Zostaw mnie.
Sabina, powiedz mi, co robiliście?
Nic! Ja wczoraj przeżywałam piekło, a dla Marcina i tak najważniejsze jest co z kasą. Jak on może? Po prostu brak mi słów. Nie wiem, co dalej z nami będzie, ale nie wiem, czy chcę być z chłopakiem, który mnie sprzedał za czterysta złotych.
Nie wiem, co z nami teraz będzie, ale nie wiem, czy dam radę być z chłopakiem, który sprzedał mnie za czterysta złotych. Tak to k***a wyglądało teraz. Tak to właśnie teraz wyglądało. I tutaj po prostu nie da się trzymać ani jednej, ani drugiej strony. Bo on i ona oddali manianę i zachowali się naprawdę podle. Względem siebie, względem swoich partnerów. Kurde, ale powiedziałem to inteligentnie, tak bardzo mądrze. Fajnie to powiedziałem.
Marcin jest zaskoczony reakcją Sabiny. Chce się dowiedzieć, co wydarzyło się między nią a Maxem.
Co wczoraj robiliście?
Zapytaj lepiej swojej dziewczyny.
Ona mi nie chce nic powiedzieć. Co ty jej zrobiłeś?
Co ja jej zrobiłem? Lepiej pomyśl o tym, co ty jej zrobiłeś.
Ja?
Tak, ty.
Spałeś z nią czy nie?
Dobra, nara.
Mów, jak było.
Odwal się ode mnie. Dostałeś hajs? Dostałeś. Tyle.
Co zrobiłeś mojej dziewczynie, dupku?
Odwal się ode mnie, mówię ci po raz drugi i ciesz się, że tatuś cię nie zbił paskiem po dupie, wiesz?
Dowiem się prawdy. A jak jej coś zrobiłeś, to po tobie, rozumiesz? Nie ręczę za siebie, po tobie.
Nie zasługujesz na taką dziewczynę. Nara.
Jezu, no już w ogóle tego nie ogarniam. Sabina nie chce ze mną gadać, Max nie chce kasy, no oni się ze sobą przespali. No ale dlaczego oni nie chcą do tego się przyznać? No, ona na bank się w nim zakochała.
I patrzcie, z głupiego wypadku przeistoczyło się to w jakąś grę psychologiczną. Ta pogniewana, ten zaraz zwariuje, tamten nie dostał czego chce, też normalnie wkurzony, zakochany, normalnie jedno wielkie gówno. To powstało ze zwykłego wypadku, jak się to wszystko rozwinęło.
Ja już muszę dowiedzieć się prawdy, bo zwariuję.
Ma za złe Marcinowi, że chciał, aby uprawiała seks za pieniądze. Unika chłopaka, bo nie chce z nim rozmawiać.
Po co?
Spałaś z nim, tak?
Nie, nie spałam, mówiłam ci.
To dlaczego on nie chce kasy, co?
Bo może nie jest takim dupkiem jak ty.
Nie jest takim dupkiem, no co ty babo mówisz teraz? On to sam zaproponował wcześniej! Wy jesteście, nie wiem, jacyś roz... Ani. To jest takie wypychanie od siebie wiadomości, że się coś zjebało, że się zrobiło coś źle. Oczywiście, bo ja nie jestem winna. Nikt k***a nie jest winny. Ale wszyscy żeście się na to zgodzili. A później się jednak okazuje, że nikt się na to nie zgadzał. To było wbrew waszej woli.
O co ci chodzi? Co ja zrobiłem, co?
Nic, nieważne.
Czekaj. Spałaś z nim i ci się to podobało, tak? I teraz boisz się przyznać.
Podobało mi się? Powaliło cię?
No to powiedz mi, o co ci chodzi. Unikasz mnie, masz mnie dosłownie w dupie.
Marcin, naprawdę nie wiesz, o co mi chodzi? Chodzi o to, że pozwoliłeś mi na seks z innym facetem, rozumiesz? Czułam się jak jakaś prostytutka.
Przecież sama powiedziałaś, że tego nie zrobiłaś, tak?
Nie zrobiłam, rozpłakałam się, bo już nie wiedziałam, co zrobić, rozumiesz? Ej, myślałam, że oszaleję. Obchodzi cię to w ogóle? Obchodzi?
Sabina, dla mnie też to było trudne, okej?
Nie rozśmieszaj mnie, bo mi się wydaje, że chodziło ci tylko o to, żeby twój tatuś nie zobaczył rozbitego auta.
Sama się zgodziłaś, żeby iść z nim do łóżka, tak?
Nie powstrzymałeś mnie, rozumiesz? O to chodzi. Dobrze, że Max okazał się wyrozumiały.
O super, no zajebiście. Max okazał się wyrozumiały, co?
Tak, okazał się wyrozumiały.
Ciekawe.
Jesteś żałosny, nawet on to przyznał. Tak potraktować swoją dziewczynę.
Sabina, nie zganiaj wszystkiego na mnie, rozumiesz? Razem uznaliśmy, że to był dobry pomysł, rozumiesz?
Nie, nie, ja tak naprawdę podświadomie liczyłam na to, że mi nie pozwolisz, wiesz?
Ja p***dolę, nie. Ona to zaproponowała, bo ona wiedziała, że do tego nie dojdzie. Jacy ludzie są zjebani, to jest normalnie... Nie wiem, czy wy też tak macie, ale jak ja nie jestem czegoś pewny i nie chcę czegoś, to k***a tego nie proponuję. Nawet myśląc, że ktoś się też na to nie zgodzi i coś pójdzie po mojej myśli, no bez przesady. Bo ktoś się k***a może zgodzić i co? I ty wtedy będziesz wrzucała winę na niego, bo on się zgodził?
A ty mnie sprzedałeś Maxowi za czterysta złotych. Chciałeś, żebym uprawiała z nim seks.
Co się dzieje, kochani?
Niech go pani ode mnie zabierze, proszę. Ko- to jest koniec, słyszysz? Ja już nie chcę z tobą być, nie mogę z tobą być, rozumiesz?
Sabina, zakochałaś się w nim, tak?
Nie! Czy...
On też jest, on też jest głupi, no po prostu. W jaką stronę to poszło wszystko, nie? To już powinno się usunąć w zarodku. Powinno się załatwić tak, że gdy tamten ziomek to zaproponował, powinien po prostu dostać w pysk i tyle. I nie ma tematu już żadnego. A później nawet, jak on to powiedział swojej lasce, to ona nie powinna proponować tego, że może to zrobić. No ludzie, k***a!
Boże, ty jesteś głupi, dalej nic nie rozumiesz. Ej, nienawidzę cię, koniec!
Marcin, Marcin, chodź. Siadaj, porozmawiamy.
Nigdy się tak na nikim nie zawiodłam jak na Marcinie. On nie ma pojęcia, przez co ja musiałam przejść. I po co? Dla niego i jego głupiego samochodu. Cholerny egoista. Skoro on naprawdę nie widzi nic złego w tym, co zrobił, to jego nigdy więcej nie chcę widzieć na oczy.
Tutaj nie, żebym kogoś k***a bronił czy coś, bo on też odpalił maniany, no jesteście na równi, ale to on powinien k***a z tą zerwać po tym, co ty wtedy zaproponowałeś tam w szatni.
Zaniepokojona Alicja Stańko, która była świadkiem kłótni między parą, chce wyjaśnić z Marcinem sytuację.
Ale Max jej namieszał w głowie, no totalnie jej namieszał.
Powiedz mi, Marcin, czy to prawda, co mówiła Sabina, że namawiałeś ją na seks za pieniądze?
Co? No nigdy w życiu, no.
No to jak to było?
No bo pff, rozwaliliśmy samochód mojego ojca, nie? Sabina go prowadziła i... No potrzebowaliśmy kasy na naprawę. Max miałby pożyczyć kasę, ale w zamian za to, że prześ, prześpi się z Sabiną.
No i co dalej?
No ja jej do tego nie namawiałem. Ona sama tego chciała.
Sama tego chciała.
No tak, pierwsza zaczęła rozważać tą propozycję.
Wiecie, co teraz powinna detektyw Mańko Wstańko zrobić? Wziąć ich na kolana, ściągnąć im pory i sprać pasem po dupie. I jeszcze tamtego trzeciego, co chciał tą laskę kupić za cztery stówy, to to samo. Tylko jego to jakimś najlepiej prętem metalowym sprać. Po dupie oczywiście.
A nie pomyślałeś, że może czuła się winna i stąd to zachowanie i wpadło ci to do głowy?
No tak.
No a ty, jaka była twoja reakcja?
No ja się bardzo bałem, no ale bałem się, że, że tata mi coś zrobi, no. No i się zgodziłem.
No i dziwisz się, że ona jest na ciebie wściekła?
No ale my nie chcieliśmy.
Marcin, nigdy, rozumiesz, przenigdy nie powinieneś był się na to zgodzić, rozumiesz?
Czyli co, to jest teraz moja wina, tak?
Nie, to nie jest twoja wina, to jest... Wy oboje jesteście winni, popełniliście straszny błąd.
No ale... No my nie chcieliśmy.
Marcin, ty myślisz, że po czymś takim wasza relacja będzie normalna? Że o tym zapomnicie?
Jestem cholernym głupkiem. Pozwoliłem mojej dziewczynie na seks z innym za kasę. Przecież to jest chore, no. Jestem normalnie debilem. No, mogłem powiedzieć o wszystkim ojcu, to ona by nadal ze mną była. Ona ma rację. Jestem skończonym kretynem.
Ty jesteś debilem, ona jest debilem, debilką i tamten jest debilem. We trójkę jesteście debilami.
Ale ekipę żeście zmontowali.
Sabina i Marcin postanowili ze sobą porozmawiać. Oboje czują się winni i wiedzą, że popełnili błąd.
Nie, poczekaj, to ja cię chciałam przeprosić. Obwiniłam cię o wszystko, naskoczyłam na ciebie, a przecież się na to wszystko zgodziłam.
Co? Są w połowie debilami, bo nie spodziewałem się, że oni się pogodzą. Myślałem, że będzie kosa, spina, tamta w ogóle do tamtego pójdzie. Nie, serio, zaskoczony jestem po prostu, że to się tak skończyło.
Ja nigdy nie powinienem ci na to pozwolić, rozumiesz? Nigdy.
Wiem, a ja nigdy nie powinnam się na to godzić.
No to powiedz mi, co teraz z nami będzie, co?
Marcin, ja, ja chyba po tym wszystkim już nie potrafię z tobą być. Przepraszam, trzymaj się.
Rozumiem. Cześć.
Aj, kurwa, jednak, jednak zerwają. Myślałem, że jeszcze będą ze sobą.
Hej, Sabina.
O, cześć.
Bo podsłuchałem waszą rozmowę i nie jesteś już z Marcinem.
Nie, nie jestem.
Bo chciałem zapytać, może wyskoczymy po szkole na jakąś kawę, ciacho?
Wiesz co, Max? Ja jednak chyba nie mam ochoty.
No i dobrze, całe szczęście, bo serio już się bałem. Ja normalnie przeżywam te odcinki, jakbym ja tam był. Jakby to było jakieś, nie wiem, moje życie. Naprawdę tak się stresuję czasami, co oni odpowiedzą, jak to będzie dalej, co z nimi będzie. Ale na szczęście teraz skończyło się to dobrze, że ona odmówiła po prostu jemu. No i mordeczki, to w tym odcinku na tyle. Morał tego odcinka jest taki, żebyście nie próbowali zniszczyć szkoły samochodem, bo później z tego rodzą się jakieś dziwne akcje. Same problemy z tego później są, tak? A ciekawe, czy była w ogóle kiedyś taka sytuacja, że jakiś uczeń wjechał samochodem w szkołę. Ale wiecie, tak nie przez przypadek, tak specjalnie, nie? Rozpędził się, czterysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, jeb prosto w szkołę. No ciekawy jestem, czy była kiedyś taka sytuacja. Dziękuję, do widzenia.